Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałbym mówić o wyjątkowym dziele Filotea świętego Franciszka Salezego, doktora Kościoła, twórcy zakonu klauzurowego sióstr Wizytek. Książka została wydana przez klasztor sióstr Wizytek w Krakowie w 2000 roku ze znakomitym wstępem biskupa Jana Szkodonia. Filotea to dzieło pochodzące z wieku XVII, które jednakowoż nie zestarzało się, jest nadal aktualne. Na okładce widzimy podobiznę autora, który jest po prostu świetnym pisarzem chrześcijańskim. Na czym owa wyjątkowość Filotei polega? Otóż są to nauki, przestrogi, pouczenia dla młodej, pobożnej niewiasty, która cała jakby powinna oddać się Panu, czy też temu, co święty Franciszek Salezy nazywa boskiemu majestatowi. Te przestrogi i pouczenia jednakowoż nie są oschłą dydaktyką, nie są takim surowym rygoryzmem moralnym, ale są one podane w formie wyjątkowej, bo poetyckiej, gdzie dominuje język oparty przede wszystkim na poszukiwaniu piękna duchowego. Piękno duchowe, którego szuka się w sobie i w świecie. Cała rzecz oczywiście polega, że też tak powiem, droga Filoteo, na radosnym miłowaniu Boga. To radosne miłowanie Boga jest nie tylko w tym, co ascetyczne i skromne, ale odbywa się również w formie ucztowania. Jak wiemy, Jezus był nazywany pijakiem i żarłokiem, jak również przyjacielem celników i grzeszników.
To radosne miłowanie Boga przypomina albo misterne tkanie sieci pajęczej, albo radosny lot pszczoły, czy zapylanie kwiatu. Owa pszczoła pochylająca się nad kwiatem tymianku to jakby motyw przewodni Filotei. Pszczoła w odróżnieniu od osy, osa siada blisko gnijących przedmiotów. Radosny lot pszczoły byłby lotem dojrzałym. Należy wystrzegać się rozmaitych fatałaszek i dziecinat, zachowań niepoważnych, niepobożnych, wszelkich umizgów, przymilań. Należy skupić się na modlitwie wewnętrznej, która jest najlepszym lekarstwem i najbardziej zbliża do Boga. Tu, proszę Państwa, <clears throat> jest oczywiście wiele cytatów z Ewangelii. Dużo jest o słodyczy płynącej z krzyża i ran Zbawiciela. I ów cytat, który wszyscy znamy: jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana, jeżeli zaś umieramy, umieramy dla Pana. I w życiu więc i w śmierci należymy do Pana, mówi apostoł. Ta słodycz to jakby taka matka, która podaje cukierka dziecku, aby ono się nim radowało i aby ono je ów cukierek ssało z rozkoszną słodyczą na ustach. To również słodycze Ducha Świętego, które można dostąpić podczas modlitwy. Jednak należy się wystrzegać pychy i zarozumiałości. Jak pisze święty Franciszek Salezy, tkwi bowiem w nas robak zarozumiałości. Ważne jest abiektio, czyli uniżenie, poniżenie oraz humilitas, pokora. Te dwie siły powinny przybliżać nas do agnus actus, czyli czystego baranka. Oczywiście centralnym punktem położonym w Filotei to jest punkt modlitwy, która jednakowoż ma wiele przeszkód, bo jest to i oschłość serca, i jałowość, i wstręt.
Natomiast na końcu modlitwy piękne słowo wynika, tryska prosto z serca. Na to słowo oczywiście wszyscy czekamy, jak na namaszczenie wonnym olejkiem. Oczywiście radosne miłowanie Boga jest możliwe tu w warunkach ziemskich w sposób ograniczony, gdyż jest to ziemia naznaczona cierniami z powodu grzechu i tego już nikt oczywiście tutaj na ziemi nie przeskoczy. Natomiast ważna jest ta droga duszy, która ukazuje się jak królowa w złocie z Orfiru, jak pisze święty Franciszek Salezy. Ta dusza w złocie jest duszą oczywiście pokorną i duszą uniżoną, która zaznaje zaślubin mistycznego krzyżma złączonego ze słodyczy i pokory. To oczywiście jest aluzja do czegoś najważniejszego, czyli do posłuszeństwa. Posłuszeństwo jest kluczową nauką dla Filotei tego, co zrobił Jezus, czyli być pokornym i posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Tak też świat nas krzyżuje, ale my również jesteśmy na tym świecie wszyscy jakby ukrzyżowani, pisze święty Franciszek Salezy. To wzajemne zmaganie świata i nas, naszej duszy, naszego życia, byłaby tutaj zmaganiem krzyżowym. Byłaby również, jak pisze święty Franciszek Salezy, przyjaźń ze światem jest nieprzyjaźnią z Bogiem, pisze, ale to mocne stwierdzenie, które jednak należy obwarować pewnymi kontekstami ówczesnego czasu, albowiem niekoniecznie wynika z tego dzieła pogarda dla świata, pełno w niej radosnej przyrody, pszczół, miodu, ptaków, owej czystości wewnętrznej, która wynika z czystego umiłowania świata. Pełno tu też oczywiście wspaniałych cytatów, na przykład ten: lampy, w których oliwa jest aromatyczna, wydają miłosny zapach, gdy się zgasi ich płomień. To niezwykły cytat, gdyż wiadomo, miłość kojarzy się bardziej z płomieniem, natomiast tu wygaszenie płomienia byłoby jakimś nadejściem owej miłości. To ciekawe też dlatego, że to dzieło Filotea, jeszcze raz pokażę, jest jakby wbrew wszelkim prawidłom tego, do czego zostaliśmy przyzwyczajeni w tym świecie nastawionym na sukces i przewagę. Idzie <clears throat> zupełnie wbrew temu myśleniu, idzie w kierunku przede wszystkim ciszy i skupienia i wewnętrznego przeżycia, które prowadzi do słodkich zapachów niebieskiej ojczyzny, jak pisze święty Franciszek Salezy, albowiem każdego człowieka poznaje się dopiero po owocach, dobrych owocach, rzecz jasna. Jak pisze autor, znalazłeś miód, tyle zjedz, ile trzeba. Zatem owa słodycz duchowa również powinna być dawkowana. Nie należy przesadzać z miłosnym uniesieniem duszy. Należy go oczywiście w sposób umiarkowany spożywać. Proszę Państwa, inną rzeczą ważną, na którą kładzie nacisk Franciszek Salezy, jest czystość. Czystość, o której pisze: w czystości bielsze niż lilie, w miłości czerwieńsze niż róże. Nie ma chyba lepszej definicji czystości. To prowadzi oczywiście do tego, co nazywa autor życiem doskonałym. Życiem doskonałym, które unika przede wszystkim grzechu śmiertelnego. Lepiej umrzeć, niż popełnić grzech śmiertelny. Dodajmy, że ten grzech śmiertelny to grzech przeciwko Duchowi Świętemu.
No i oczywiście przestrogi, przedstrogi przed sądem, który każdego czeka. Dlatego należy żyć w sposób prawy. Ma niezwykłą wyobraźnię językową święty Franciszek Salezy, kiedy pisze: krokodyle są niebezpieczne tylko dla tych, którzy się ich boją. Krokodyl, drapieżnik, coś, co nam zagraża, jakieś niebezpieczeństwo duchowe, ale nie należy się bać. Proszę Państwa, krokodyli, bardziej już pająków, które psują pracę pszczół. Cóż zrobić z takimi osobnikami tego gatunku, które są niepodporządkowane i które cały czas psują pracę pszczół? Mówi o tym Salezy tak: pozwólmy kundlom szczekać na księżyc. To również niezwykła metafora poetycka. Proszę Państwa, pełno nadziei jest w tym dziele. Mówi też autor o ranach. Świeże rany łatwiej uleczyć, jak pisze, co daje dużo nadziei również tym zranionym w miłości, gdyż zwykło się sądzić o tym, że to czas goi rany, a tu świeża rana jakby już od razu owym balsamem, oliwą i winem została, proszę Państwa, zaleczona. To niezwykła nadzieja, nie trzeba czekać, od razu jakby jesteśmy zdrowi i zażywamy tego, co nazywa autor stanem doskonałości, choć jest różnica między stanem doskonałości a samą doskonałością. Jak możemy się domyślać, doskonały jest tylko Bóg, my zaś możemy <clears throat> zażywać pewnych przelotnych stanów, w których oczywiście mieszają się rozmaite ingrediencje, bo jest tam i szczypta pieprzu, szczypta soli, szczypta goryczy i szczypta miodu oraz cukru. Proszę Państwa, kolejne zdanie świętego Franciszka Salezego. Służba jest zaszczytniejsza aniżeli królowanie. To niezwykłe zdanie, kiedy Błądzący mnich czasem znajduje się w zapadłej gospodzie, gdzie brak wszystkiego, pokoju, łóżka, stołu. I tam właśnie najlepiej odbywa się służba Boża, albowiem najważniejsze to być ubogim duchem. Proste, szczere serce jest Bogu najbardziej ulubione, najbardziej podoba się. I pisze również, bo to pisze o rozmaitych rzeczach ów autor, ale pisze też o przyjaźni w bardzo piękny sposób, jako miłości wzajemnej. To, co robi święty Franciszek Salezy, to stawia wyżej miłość, która często wiąże się jedynie z zaangażowaniem jednej ze stron, stawia wyżej przyjaźń nad miłością, która zawsze jest wzajemnością. Tak definiujemy przyjaźń jako tę zasadniczą, która swoje apogeum osiąga w przyjaźni małżeńskiej, będącą prawdziwą i świętą przyjaźnią, którą jednocześnie mogą zrujnować nadmierna zazdrość, budząca niepokój i zobojętnienie małżonków to trucizna, która jak jad wdziera się do ich serc. Dlatego tak ważny jest podział pszczół od trutni. To konieczny podział. Pszczoły są od kwiatów, trutnie są niestety od psucia, proszę Państwa. I tak zbliżając się już pomału do końca tego krótkiego omówienia, tu jest wiele bardzo cennych cytatów, na przykład o głosie synogarlicy, które już słychać w naszej krainie, bo nastał czas przycinania winnic. Albo święta oblubienica, która co prawda śpi, lecz serce jej czuwa. To wszystko polega na tym, żeby to piękne słowo serca wytrysnęło i żeby go nigdy nie zapomnieć, dzięki czemu trzymamy się właśnie blisko tego miodu, który wypracowują owe święte pszczoły.
I tak też ta pszczelą modlitwą, by tak rzec, byłaby właśnie owa modlitwa wewnętrzna. Modlitwa wewnętrzna i jednocześnie jakaś modlitwa miłosna, kiedy Samarytanka mówi: Panie, daj mi tej wody, abym już nigdy więcej nie pragnęła. Filotea to wspaniałe dzieło, które uczy przede wszystkim tego, co by można nazwać nie tyle wiernością wobec dogmatu, co wiernością wobec wewnętrznej melodii architektury duszy, która pragnie jedynie piękna wynikającego z obdarowania ową wewnętrzną muzyką. Filotea jest dziełem niezwykle muzycznym, zgrabnym, pięknym, plastycznym, detalicznym, konkretnym, zasobnym zarówno w treść, jak i w niezwykłą formę. To dzieło można kontemplować, wracać do niego, można je czytać jak poemat, czy nawet strumień świadomości, a można wyłuskiwać pojedyncze zdania i delektować się nimi. Serdecznie polecam Filotea, wprowadzenie do życia pobożnego. Na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku.